Cześć, z tej strony Ania Lucińska, a to jest mój kanał Lucinska Shows, na którym pokazuję Wam świat motoryzacji z mojego kobiecego punktu widzenia. Szerujcie, lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli ten kanał Wam się podoba. A już teraz zaczynamy nowy odcinek Lucinska Shows. Dobra. <laughs> No muczy! Widzicie mnie? Lucinska Shows, pozdrawiam. Początki, moi drodzy, bywają trudne, ale grunt to się nie poddawać i cały czas rozwijać się i iść dalej, bo popatrzcie na takiego Priusa. No, na początku wcale nie miał łatwo z technologią, z której drwiono,
My Toyota Prius does 52 miles to the gallon in the city.
z wyglądu, z którego szydzono.
What do we think?
Przeszedł do auta, które technicznie i optycznie budzi zdziwienie i zachwyt. Ot taka historia brzydkiego kaczątka. A to jest nowa Toyota Prius piątej generacji. Voila! I to brzydkie kaczątko nie jest. Pierwszy Prius pojawił się w 1997 roku, czyli 26 lat temu i posiadał technologię hybrydową, o której nikt w świecie motoryzacji wcześniej nie słyszał. Coś absolutnie dziwnego i niebywałego. I to był pierwszy seryjnie produkowany samochód właśnie z napędem, z technologią hybrydową. Pierwszy Prius miał silnik spalinowy, który osiągał moc 58 koni, elektryczny zaś o mocy 40 i zabudowaną pod i za tylną kanapą klasyczną baterię, która technicznie była podobna jak na przykład takiej, której używacie w latarce. Z ciekawostek o pierwszym Priusie to powiem Wam jeszcze to, że jego nadwozie bazuje na amerykańskiej wersji Yarisa sedan z tamtych czasów i zostało zaprojektowane przez amerykańskie studio stylistyczne Toyoty. W 1998 roku wygrało tytuł Japan's Car of the Year. Druga i trzecia generacja Priusa stała się ulubionym autem Uberowców i taksówkarzy.
Pani z tej reklamy, nie?
I to nie tylko w Warszawie, na całym świecie. W Barcelonie, w Nowym Jorku Priusa spotkacie absolutnie wszędzie. Już to pokazuje, jak Toyota dopracowała i rozwinęła technologię hybrydową, która nie tylko jest trwała, ale i oszczędna. W Priusie 2 Toyota wprowadziła 530 patentów, wyprodukowano niemal 1,2 milionów sztuk tego modelu. Trójka była pierwszym seryjnym samochodem, w którego konstrukcji wykorzystano ekologiczny plastik wyprodukowany z masy roślinnej. Taka ciekawostka. Priusa czwartej generacji z 2016 roku na ulicach często nie spotkacie, ale wspomnieć o nim muszę. Dlaczego? Bo to był pierwszy Prius z technologią hybrydy plug-in. I nadszedł taki moment, kiedy wydawać by się mogło, że Toyota zapomni o swoim hybrydowym pionierze, bo auto po prostu zniknęło z oferty bez swojego następcy.
Koniec bycia szarą mychą, moi drodzy. To jest czas na Priusa. To auto jest dynamiczne, ma się podobać i się podoba. Wszyscy się za nim oglądają, bo zobaczcie, jak ono przepięknie się prezentuje. Te światła niczym ostrze samurajskiego miecza. Albo ta mocno pochylona do przodu szyba, niczym w Shinkansenie. Mocno opadające nadwozie, niczym zbocze góry Fuji. Ale zobaczcie na tył. Te światła, ta konstrukcja, która wygląda niczym przekrojone futomaki. To wszystko jest bardzo japońskie, bardzo ładne. Auto jest piękne. Jest bardziej sportowy, bardziej coupé, do tego nowy Prius jest bardziej kompaktowy. Mierzy 4,6 metra długości, czyli jest krótszy od swojego poprzednika, jest niższy, ale za to szerszy i z większym rozstawem osi. Do tego jest lżejszy, ma mocniejszą karoserię i niżej położony środek ciężkości dzięki korzystniejszemu umiejscowieniu baterii i baku paliwa. Ło. Jednak nowy Prius raczej nie ma szansy wejść w dziedzictwo swojego poprzednika. No Uberem raczej nie będzie. O. Dzień dobry. Dlaczego? No, załóżmy, że jestem pasażerem, który zamówił Ubera. No i szukam klamki, szukam, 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 szukam i dopiero znajdę ją w tym miejscu. No, trochę tak, wiecie. Poza tym druga rzecz, przez to mocno opadający dach jest mniej miejsca dla pasażerów, więc zobaczcie, ja nie jestem jakaś najwyższa, ale tego miejsca nad głową mam już naprawdę bardzo, bardzo mało. No więc też troszeczkę lipa, jeżeli chodzi o Ubera. A chodźcie na tył. Bagażnik. I tu naszym oczom ukazują się skromne 284 litry pojemności. No butli gazowej to moi drodzy nie zmieścimy. I to jest trochę tak, jakby ojciec powiedział do syna. Synu, ty nie idź w ślady ojca, ty nie jeździ Uberem, ty znajdź sobie inną karierę. I syn co? Posłuchał, bo syn chce mieć lepszą karierę. Ale zobaczcie tu. Toyota, no takie coś w bagażniku i ten styropian, no trochę nie wypada. Na Uberze jeszcze trochę, ale w Toyocie. A co znajduje się pod maską tego Priusa? Proszę bardzo, dwa silniki, spalinowy i elektryczny. Spalinowy o mocy 148 koni, elektryczny 160, w sumie mamy 223 konie mocy. Poprzednik miał tych koni 122, czyli wzrost mocy o ponad 80%. To jest naprawdę bardzo dużo. Akumulator zabudowany za tylną kanapą o pojemności 13,6 kWh, który można ładować za pomocą kabla albo za pomocą, i to jest ciekawostka, opcjonalnego dachu solarnego, czyli takich paneli słonecznych. Oczywiście ta wersja tego nie ma, ale w innej wersji możecie sobie to zamówić i to też jest bardzo fajny sposób ładowania waszego Priusa ekologicznie.
Słuchajcie, zobaczcie, znalazłam taki smaczek, jak przygotowywałam to auto do zdjęć, żeby było ładne i świecące i czyste. Proszę bardzo. Będzie widać Prius na tylnym błotniku z jednej i z drugiej strony. Takie ciekawosteczki, takie smaczki od Toyoty. Mua! Pewnie myślicie, że to jest światło cofania. Nic bardziej mylnego. Światła cofania znajdują się w tym miejscu. A do czego to jest? Już Wam pokazuję, moi drodzy. Wystarczy, że tu zmienicie światełko i co się robi? Świeci się co? Światło przeciwmgielne. Taki smaczek i ciekawostka. To zapraszam Was do środka. I środek, moi drodzy, faktycznie zaskakuje, bo siedzi się tu nisko, niżej niż zawsze. I ta mocno pochylona do przodu szyba, niczym w Shinkansenie, też nadaje zupełnie innego charakteru. W ogóle ta cała kabina została zaprojektowana według nowych norm Toyoty, tak zwana Island Architecture, która ma na celu taką większą przejrzystość, minimalizm i bardziej sportowy charakter, więc to im się absolutnie udało. Jeżeli w ogóle chodzi o samo wnętrze, tu mamy zegar kierowcy. One są tak naprawdę umieszczone ponad kierownicą, czyli de facto wygląda to w ten sposób, że nie potrzebujemy już head-up displaya. No, tak to wygląda, jest to wygodne, dobrze się jedzie, wszystko się widzi, więc w porządku. Następnie mamy tu taki duży wyświetlacz, duży ekran. On jest oczywiście, moi drodzy, responsywny, jest ładny, natomiast wygląda to trochę jak on by był już troszeczkę przeterminowany. No, mogło się tutaj pojawić trochę więcej rzeczy. No nie jest źle, ale zawsze mogłoby być lepiej. Że tak jakby troszeczkę ten upgrade mógł pójść, jeżeli chodzi o ekran i tą grafikę troszeczkę wyżej. No ale dobrze, są fizyczne przyciski do regulacji temperatury, do podgrzewania fotela i tu na tunelu środkowym również mamy takie przyciski fizyczne, mały taki lewarek do zmiany biegów. Tu mamy takie fajne miejsce na nasz telefon, możemy sobie go położyć. Oczywiście ładowarka indukcyjna, dwa miejsca na jakieś tam kubeczki. Tu mamy schowek, o, tu mogę Wam zaprezentować w ten sposób telefon możecie sobie położyć. Tu mamy oczywiście ładowarkę, dwa wejścia USB-C. Tu mamy taki trochę kokpit, jakby takiego statku kosmicznego, mi to przynajmniej tak przypomina. Tu mamy schoweczek, proszę bardzo. Tutaj taką listwę świetlną, która też nadaje taki charakter kosmiczny. No generalnie jest naprawdę, bym powiedziała, minimalistycznie, wbrew pozorom. Materiał wykonania są dobre, są w porządku. Tu mamy szyberdach. Ciekawostka też jest taka, że zamykamy go ręcznie i otwieramy też ręcznie. Nie wiem, czy słyszycie ten dźwięk.
Tak, taka metalowa rura tam była, no ale wręcz zachwycona jestem tą nową hybrydą plug-in. Dlaczego? Ano dlatego, że zasięg na samym prądzie możemy pokonać w okolicach 70 km. To jest naprawdę bardzo dużo. Ja, słuchajcie, wczoraj jeździłam tak, Mokotów, Wawer, z powrotem Mokotów, Powiśle, Centrum i w dalszym ciągu dzisiaj mam jeszcze zasięg na 9 km. To jest absolutnie niesamowity wynik, moim zdaniem. Wcześniej pamiętajcie, że ten zasięg w pluginach, znaczy w pluginie, w Priusie, to było takie 30-40 km. Teraz mamy o 50% więcej, więc to się bardzo ceni, bo możemy sobie załadować kabelkiem prąd do naszej hybrydy plug-in i możemy jechać w zupełności na prądzie. Nawet powiem, że więcej niż 70 km, bo wiem, że koledze udało się 82 przejechać dokładnie. Więc naprawdę to jest bardzo fajny wynik. Co więcej, spójrzcie tu na zasięg. 566, dokładnie pokazuje, pełen bak, czyli to jest znowu więcej niż było wcześniej. To jest bardzo wydajne auto. Słuchajcie, jeżeli mam podsumować, jak się tym nowym Priusem jeździ, po pierwsze, on jest mega ekonomiczny. Ekonomia, ekonomia, ekonomia. Bardzo mało pali, bardzo fajnie się jeździ na prądzie. Bardzo podoba mi się ta pozycja za kierownicą. Siedzimy niżej, ta kierownica jest mała, trochę taka jak w Peugeocie, więc taki sportowy, fajny feeling jest zdecydowanie. Ta skrzynia bezstopniowa, CVT, to jest nadal, no posłuchajcie, no nadal to jest ta skrzynia bezstopniowa CVT, natomiast ona jest już o wiele lepsza niż to, co było wcześniej. To jest nowa generacja, ona jest bardziej cicha. To nie oczywiście się można przyzwyczaić, trzeba też się nauczyć po prostu z nią jeździć i nie będzie tak wyła. Ceny nowego Priusa piątej generacji zaczynają się od 199 tysięcy złotych, moi drodzy. A my sobie jeszcze tu jeździmy, zwiedzamy okolice, a co? Moi drodzy, nowy Prius na Uberze nie pojeździ, ale to jest najlepsza generacja tego modelu, jaka do tej pory powstała. Poza tym bardzo dobrze się prezentuje, wszyscy się za tym autem oglądają, szczególnie za tym musztardowym kolorem. No i przede wszystkim to jest bardzo dobra hybryda plug-in. Także jeżdżę się trochę polansować na mieście. Musztardą!